Co?
Andrzejku, intro.
O co chodzi z tymi intrami? Zastanawiam się chyba od 2013 roku.
Na początku był tylko ocean, a potem wynurzyła się z niego twoja matka. To fi o pół półbóg Ułomny wojak, a na imię miał Bożydar.
I półgłówek też.
Mały, strącony z nieba. No tak, jeszcze nie wynaleziono internetu.
Był sobie raz brzydki skorupiak. Był tak strasznie brzydki, że wszyscy umarli. Koniec.
Tu jesteśmy bezpieczni. Żaden rok nie nadciąga.
Rok to źródło czystego zła.
<laughs> Normalnie oberwała w głowę kokosem. Dotknę.
Nie dotykać.
Tego dnia, gdy dołożysz tu kamień wodza, za twoją sprawą nasza cała wyspa wypierdoli. Jesteś do jak ja?
Co?
Jak pada, to zawsze pada. Ciągle pada. Salto!
Wiatr przechylił maszt.
O!
Boczuś palce lizać. To moja babcia.
Niemądre to kurcze, co żre skałę. Może byś mi go dała? Na rosół.
Na pewno ma ukryty. No dobrze.
Patrz, nie wiem czemu tak. Żal mi, ale widać tak być musi. Jak oprzeć się mam, no jak? Żaż dróg pragnę Ja znam wszystkich na tej wyspie, robią swoje na tej wyspie.
Cię.
Córka, wow, na tej wyspie, ludzi na tej wyspie, na tej wyspie. Czy im dobrze jest na tej wyspie? Mogę wzorem być, ludziom siłę dać, jakby nigdy nic srać, lecz ten głos jak zbyć, kiedy szepcze tak. Czemu gnę?
Nie. To jednak nie był sen.
Patrzę w wosk, nie wiem sama czemu.
Widzę światło na wodzie, co lśni jak ogień.
Oh, shit! Oh, Lord Jesus! Jeśli jesteśmy pod wodą, to jak to możliwe, że...
Chcę znaleźć.
O, ta Vaiana wciąż żyje?
Wiem, że łódź moją pchał będzie wiatr. Pchał, pchał, pchał. Najwyższy czas się zabić.
Jak chcesz.
A nie chcesz mi tego wybić z głowy?
Po co, skoro tego właśnie chcesz?
Właśnie chcę.
Zapaście montażyście Melisę, no na Boga!
Chodź tu, świnko.
Halo, odbiór ratownicy. Jakaś baba w morzu. To nie.
Najwyższy czas.
Pokołać.
Babciu.
Kurwa, a jak już znajdziesz małego, krzyknij.
Babciu.
Jestem
Brzydki i jestem dumny!
Wsiądziesz.
Babciu.
Zrób mi kanapkę!
Babciu.
Ja zeżarłem babcię!
Chcę, byś zatrzymała mój...
Jestem w domu?
Łódź! Tyle lat prosiłem bogów o...
Ma... Proszę?
Serdecznie dziękuję.
Ty jakiś pojebany.
A więc, ja co?
To naprawdę ja, to Maria. I to żaden cyc. Co mam powiedzieć prócz drobno?
Ustroje.
Ten ocean słoń. Hej, jestem gej, drobno sosna. O, co mam powiedzieć prócz Mariuszka? Za te Nie dziękuj mi, gdyż to był
Jestem Bogiem. Świadom to sobie.
Jan! Nakazuję ci wziąć kurs!
Jesteś ta, Vaiana, tak?
Tak, a ty?
Ty!
Nie.
Kurwa! <laughs> A to jak coś powiem. Jeśli zaśpiewasz, to skoczę.
Okej. Despacito.
Co?
Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa 1,50 m.
Ciągle jeszcze! Nie żyję.
Dasz radę, dziewczyno. Jazda!
I 10 za wartość autystyczną. Wow.
Wow! Jestem cała w zło.
Gościu uważa, że jest super ekstra.
To się świetnie dogadujecie.
Gorzej odkąd urwałem mu.
To wcale nie jest zabawne.
Jak to urwałeś? Wśród śmiertelników krążą legendy o żyjącym tutaj krabie.
Z wielgachnymi, niezgrabnymi szczypcami!
Na twoim miejscu się aż tak nie szarpałbym. Ryby są, głupie.
No tak, super pomysł.
Ale występ był fajny. Głupie jak dzieci. Śmieci.
Hej!
O! Już nie chcą, chcą, chcą. Na mój błysk ławica leci. Bufecik. Jem
łasica.
Kopę lat.
Ale chory sen.
I know what you.